Bierzemy to, co chciałem zrobić od początku, jak tylko ten mod znalazłem. Bierzemy i zobaczymy, jak daleko poleci na koniec. Dzida! No, niedaleko, ale poleciał.
Let me be the first to welcome you to the end. Uncivilization.
No i witam wszystkich bardzo serdecznie w... Kurde, już tu trzeba przytrzymywać. W pierwszym odcinku z DayZ na nowej mapie, na Livonii. Napiję się z rzeki, bo niestety nie mam przy sobie picia. Może będę chory, może nie, trudno. Testuję praktycznie w ostatni dzień. Kurde, mam tu jak przejść? Fajnie by było. Testuję praktycznie w ostatni dzień tej, że tak powiem, darmowego DLC. Więc no i jeszcze dodatkowo dołączyłem na zły serwer, gdzie nie ma trzeciej osoby, ale w sumie to jest może jakiś tam plus, jak dla mnie. Wyłączę HUD, bo lepiej się to po prostu gra i ogląda. Także jak na razie po dołączeniu wygląda mapa o wiele lepiej. Tam jest już jakiś samochód. Wygląda ta mapa o wiele lepiej. Oj. To jest ziomek. Ty, gościu, obudź się. <laughs> Patrzy na ziemię, ale się nie rusza. Miałem wrażenie, że ktoś tu jeszcze jest. Nie, zobaczymy, czy padnie. Chyba że się po prostu zbugował. Dobra, nie będę go. Wezmę sobie tylko bandaże. W sumie tak, w sumie to tyle z tej postaci. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Jest samochód. Gościu zasnął na stojąco, nie? Bo tak wiatr, kurde, szaleje, a ja myślałem, że... Ale czekajcie, bo to jest chyba... Tym samochodem się nie da jechać. Nie, nie ma bata, nie da rady nim jechać. Ja już myślałem, tak z daleka wyglądał, że można by było nim pocisnąć, ale dobra. Z tego co widzę, to nie da rady. Jest jakaś bluza. Już nic nie ma. Dobra. No, w kiblu rzadko co jest. Coś najwyżej ewentualnie tak gówno. Dobra, lecimy dalej. Tam jest chyba... Tu już są zombiaki, dobra.
Nie mam broni, więc będę musiał pić. Jednak to nie był dobry pomysł, żeby pić brudnej wody. No ale cóż. Idziemy. I tak to jest do testowania, więc na spokojnie. Najwyżej będę apsiu, apsiu co chwilę <laughs> robił. Dobra. Ładnie to wszystko wygląda. Piła ręczna? Nie, nie przyda się za bardzo. Więc nie będę raczej ciął. Zastanawiam się w sumie, ile ten DLC będzie kosztować dla DayZ. Bo nie ukrywam, może kupię i będę grał na tej nowej mapie. Kurde, nie musiałem pić tej wody z rzeki, tylko bym już napił normalnie. Miał. Kurde, to ten wiatr takie dźwięki wydaje. Ja myślałem, że ktoś tu biegał. Tu jest kolejny samochód, to też rozwalony. Kurde, te samochody wyglądają tak realistycznie, że... W sensie tak realistycznie, że można było do nich wsiąść. To jest zombie chyba. Albo gościu tak zdycha, no nie wiem. Nie będę podchodził do niego bez broni. Zaraz zobaczymy. Nie, to jest zombie. Bo warczy. No jak się wydrze, to będzie nieciekawie. Przeszedłbym na tamtą... O, jest most. Dobra. Aha. Okej. Też ciekawie. Dobra, idziemy zobaczyć, co jest po drugiej stronie. Bo tam chyba... Czy dobrze widziałem? Tak, jest ziomeczek. Dobra. Lecimy za nim. Może się nie będzie oglądał do tyłu. Ma siekierę ze sobą. Dobra. Oj, tu miał ten namiot militarny. Staram się go trochę zgubić. Co jest, kurde, wszędzie te piły są. Do przodu. A. No tak. Pewnie stamina mi się regeneruje. No właśnie. Zapomniałem, że to nie jest serwer, na którym wszystko jest nieskończone.
Już w tamtą stronę musiał pobiec. No i w sumie dobrze. Dobra. Mam łom. Więc mógłbym go... Mógłbym spróbować ten. Pobić trochę tym łomem, ale zaraz zobaczymy, czy on tam jeszcze jest. Zamek dostał po hicie. Gościu to chyba przeszukał już. O kurde. Ta babka musi tu długo już leżeć. O, jest jedzenie. Także tak jak... Co jest? Także tak jak mówiłem wcześniej, no niedawno wróciłem z wakacji i nie miałem czasu, żeby nagrywać... O, tam strzał z tamtej strony. Żeby nagrywać z tej nowej mapy, z tego DLC od początku, więc to jest tak praktycznie mam cały jeden dzień, który podzielę na parę odcinków z tej nowej mapy. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie jakoś. To jest serio jeszcze, jak ten gościu tu zbiera? Dobra. Jest butelka wody, nice. Nie wiem, jak to gościu ogarniał. Wow. Dżem truskawkowy, he? No zobaczymy, zeżremy go.
Jak na razie... Kurde, ciężko będzie mi tu dotrzeć do jakiegoś miasta, coś mi się wydaje. Nie za dużo czasu mi zostało na tej nowej mapie. Zobaczymy. O kurde! Nażarłem się za dużo. Mi się wydaje. Weź to popij, ziomek. Ile mam jeszcze? Jeszcze sporo. Dobra. Dobra, dobra, idziemy stąd. O kurde, kombajn. Masakra. Musiałem niestety popełnić samobójstwo, bo już zacząłem tak żygać, że masakra, ale teraz nie mam choroby. Mam tą samą postać, więc jest spoko. Dobra, jestem teraz w nowym miejscu. Dobra, trzeba będzie go z piąstki. Widocznie, dobra, zobaczymy. Może nie od... No, ten oddaje. Ten oddaje. Dziwne wrażenie, że coś tu słychać, ale może mi się wydaje. Tu nic nie ma. Ząbek jest za płotem. Prawdopodobnie. Gwoździe raczej mi się do niczego tutaj nie przydadzą. Nie mam zamiaru nic tutaj budować. Przynajmniej nie teraz. Dobra. Totalna pustka. Idziemy stąd. Tak mi się wydaje, że wbiegam tu do jakiejś wioski, kurde. Ona była centralnie tutaj niedaleko mnie. Ale chcę sobie wszystko poeksplorować. Zobaczyć coś ciekawego. Strasznie dużo tu jest zombie. Naprawdę dużo. Więcej niż na tej pierwszej mapie. Jakieś boisko jest. Dobra. Tam strzały cały czas słychać.
Dobra, coś by się przydało do bicia zombie, bo tak nie mogę w dalszym ciągu biegać z pustymi rękami. To może trochę potrwać. Wow! Gościu ma pistolet. Ale jest jakiś zlagowany. Zresztą ja też, bo na tym serwerze są lagi. A, czyli zrespiłem się centralnie po drugiej stronie tej rzeczki i to tutaj strzelają. No gościu tam sobie płynie ostro. Na lagach. Fajnie to wygląda. A ja pójdę się dowiedzieć, skąd są te strzały. Tak nie mam nic do stracenia. Czyli tutaj muszą być. Ewidentnie gościu gdzieś stąd musi strzelać. O kurde, na czerwono mam. Wypadałoby się gdzieś napić, ale nie ma kompletnie nic. Idziemy naokoło. Podejrzewam, że on i tak nawet do mnie nie podleci, ten ząbek.
Tam jest komisariat. Nie wiem, czy czasem... Kurde, to jest moje miejsce. Już ja się tutaj zabiłem. Jest woda. Dobra, to zaraz. Czy mnie gościu nie zabije. Jest za murem. Coś ładował, dobra. Nie mam szans na przeżycie. Gościu ma spluwę. Podejdę sobie i postaram się napić. Nie wiem, czy to ten sam był. O, już znalazłem się po drugiej stronie, spoko. Pytanie, czy ten gościu zacznie do mnie strzelać, czy oleje sprawę. Jak mnie zauważy z zombiakiem. Się tłukę. Zabił kolejną osobę. Fajnie wyglądają te osoby, które są martwe. Dobra. Pijemy. Jedyne dobre źródło. Kusi mnie, żeby serio tam podejść i zobaczyć za ten komisariat tam, gdzie się zabiłem. Może być tak, że jeszcze nikt tego nie zebrał, chociaż może ten koleś już to ogarnął ze mnie. Chyba że nie sprawdzał po prostu trupa. Ile mam tego? Pijemy jeszcze. Żeby też nie przesadzić. Dobra, chyba nam tyle starczy. W dalszym ciągu tu ktoś siedzi. Widział mnie. Dobra.
Gościu jest tutaj za rogiem zaraz. Tylko rozkminiam, co tu zrobić. Strzelił do mnie frajer. O! Okej. Okej. Jak on to przeładował? Nie wiem. Bierzemy to, co chciałem zrobić od początku. Jak tylko ten mod znalazłem. Bierzemy i zobaczymy, jak daleko poleci na koniec. Dzida. No, niedaleko, ale poleciał.